Tato, tato, jesteś moim tatą. Tato, tato, kocham ciebie za to. Tato, tato, zawsze o mnie dba i pamięta cały czas. Nawet wtedy, kiedy ja głupieję. Tato, tato, on się z tego śmieje. Tato, tato, zawsze o mnie dba i pamięta cały czas. Czekam, aż Helson zaśpiewa tę piosenkę. Rzecz jasna, po obejrzeniu spotów, które zrealizował Rzecznik Praw Dziecka, bo Rzecznik Praw Dziecka zainteresował się ostatnio sprawą dzieci, które są oddzielane od ojców przez matki. Te dzieci muszą potem wychowywać się bez ojców i wiele tracą. W związku z czym upublicznione są spoty na YouTube, które Helson sobie na pewno już obejrzała i się zapoznała. Okazuje się, że ta sprawa to nie jest tylko rzecz taty i jego wymysłu. Tą sprawą zainteresował się i podniósł ją Rzecznik Praw Dziecka, bo dzieciom należy się zarówno tata, jak i mama. Więc czekam, kiedy Helson to zrozumie i zaśpiewa piosenkę. Tato, tato, jesteś moim tatą. Tato, tato, kocham ciebie za to. Tato, tato, zawsze o mnie dba i pamięta cały czas.